Będę startować do PZPN-u i będę startować jeszcze na prezydenta RP Rzeczypospolitej Polskiej.
Nie, nie, ja jestem uczciwy. Zapłacili za 3-0, będzie 3-0.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Kurwa, kurwa, kurwa! Ja pierdolę, kurwa, kurwa, ja pierdolę!
Że sobie od czasu do czasu wypiję, to zaraz skąd to, skąd tamto.
Piwo to ja rozumiem, nie, ja... Piwo to ja rozumiem, nie, ja...
I stać mnie kupić Platonka. Nikogo nie powinno interesować. Jak ja się przewrócę albo co, to ja się za swoje przewrócę. W ogóle wszystko to jest wielki chuj.
Ja pierdolę, kurwa. Jesus, kurwa, ja pierdolę.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Kolana masz szpotawe.
Szpotawe jak szpotawe, to chyba konie tylko.
Adamiakowa, uderz rogalem na bliższy słupek.
Znała tą podaną jej piłkę do bramki, niestety polskiej bramki.
Co?
No, cały czas do przodu. Starają się, po prostu cały czas do przodu.
E.T. Home phone.